O godzinie 20 19 lipca porucznik Goraj nacisnął guzik przełącznika, zapalając światło na klatce schodowej w domu numer 3 przy ulicy Sobieskiego. Piotrowski Ryszard, przeczytał na liście lokatorów. Mieszkania 2, parter. Przypomniał sobie rozmowę z majorem, który nastawiony był do tej akcji dość sceptycznie, ale nie starał się go zniechęcić. Jak chcecie, jak chcecie, ale uważajcie, bo jeżeli to rzeczywiście on, to nie będzie miał zbyt wiele do stracenia. Zawahał się przez moment pod drzwiami, ze złością spostrzegł, że dłonie mu zwilgotniały. Potem energicznie zadzwonił. Ostry odgłos dzwonka napiął dodatkowo jego nerwy. Odczuł to niemal boleśnie. W tym momencie otworzyły się drzwi. Stanął w nich brunet średniego wzrostu o ostrych, świdrujących oczach. Przez chwilę zaskoczony patrzył na Goraja, potem zrobił ruch, jakby chcąc zatrzasnąć drzwi i zaraz z niego zrezygnował. Ten sam, którego widział dwa razy w Lotosie, który prosił Ilonę do tańca i przed którym ostrzegał mnie Maciek, błyskawicznie przypomniał sobie Goraj. O co chodzi? Wymamrotał tamten. Jestem z milicji, wyciągnął legitymację. Czy obywatel Ryszard Piotrowski? Tak, odpowiedział tamten, cofając się. O co chodzi? Zwolniliście mnie, mam odpowiadać z wolnej stopy. O co chodzi? Ja nie w tej sprawie, odpowiedział Goraj. Wejdźmy może do środka. Tamten niechętnie cofnął się, przepuścił przodem porucznika. Goraj usłyszał, jak przekręca klucz w zamku. Szedł przodem, skupiony, w każdej chwili przygotowany do błyskawicznego obrotu. Przeszedł przez zastawiony starymi szafami korytarz, usiadł na krześle w małym, ostro oświetlonym żarówką bez osłony pokoiku. Jeden tapczan, stół, parę krzeseł i nieoczekiwanie wspaniały perski dywan wart dobre kilkadziesiąt tysięcy. Otwarte drzwi do kuchni, jeszcze jakieś do pokoju i trzecie chyba do łazienki. Sami mieszkacie? Tak, sam. No to słucham. Piotrowski usiadł naprzeciw Goraja, uważnie świdrował go oczami. O co chodzi? No to posłuchajcie. Mieliście pecha, straszliwego pecha. Jakiego pecha? Wtedy, 3 lipca, kiedy otruliście cyjankiem Rękasa i zrabowaliście mu pieniądze. Zobaczył, że tamten szarpnął się do tyłu, ale zaraz potem opanował się. Co za bzdury, zachrypiał. Jakiego Rękasa? Stanisława Rękasa, którego znaliście bardzo dobrze. Wszystko było nieźle obmyślone, ale się nie udało. Widziano was w samochodzie z Rękasem po 18, kiedy szykowaliście się do morderstwa. Widziano was potem drugi raz, jak wróciliście do samochodu, w którym zostawiliście jego trupa. Przesunęliście ciało i pojechaliście nad Wisłę. Widziano was także, jak wylaliście niepotrzebny już cyjanek koło śmietnika waszego domu. Pobraliśmy próbki. Naraz Goraj wyczuł, że coś jest nie w porządku. Zmatowiałe spojrzenie tamtego ożywiło się, patrzyło teraz gdzieś wyżej, ponad nim. Równocześnie ledwie dosłyszalnie skrzypnęła podłoga. Goraj odwrócił się błyskawicznie, ale spóźnił się o ułamek sekundy. Zobaczył nad sobą wykrzywioną twarz, błysnął wzniesiony żelazny pręt i porucznik bezwładnie osunął się na ziemię. Dwie postacie pochyliły się nad jego ciałem.
Mówiłem wam, żebyście uważali. Major nerwowo biegał po pokoju. Mało brakowało i dalibyście się zabić jak dziecko. 3 dni w szpitalu, podejrzenie wstrząsu mózgu. Goraj uśmiechnął się blado. Nic takiego, dotknął ręką bandaża. Rzeczywiście nie przewidziałem tego, że ktoś poza nim jest w mieszkaniu, a z tym trzeba było się liczyć. Ale ważne, że dobrze się skończyło. Podniósł się trochę chwiejnie. Siadajcie zaraz, nie łaźcie niepotrzebnie. Dobrze się skończyło, ale z wami nie najlepiej. Jak sierżant z ludźmi wpadli do mieszkania, wyglądaliście na trupa. Nie wiadomo, czy by was nie skończyli. Na szczęście sierżant zaczął walić do drzwi. Oni prysnęli przez okno, a tam już na nich czekaliśmy. Dobrze, żeście chociaż mądrze rozstawili ludzi. Trzeba było ryzykować, zaskoczyć go. Nie mieliśmy żadnych dowodów, tylko tę wiadomość o psie. O znalezieniu otrutego rozpuszczonym cyjankiem psa 4 lipca przy jego domu. Rozpuszczony cyjanek koło śmietnika. Przypomniałem to sobie i skojarzyłem dość późno, bo przecież czytałem o tym właśnie 4 lipca. Potem sprawdziłem jeszcze, że Rękas znał Piotrowskiego. Chodzili razem z nim i z Woźniakiem do szkoły. Trzeba było blefować. Dowodem jego winy mogła być próba ucieczki. Zamierzałem zachowywać się w ten sam sposób, żeby dać mu tę szansę ucieczki przez okno. Niski parter, okno było otwarte. Byłem pewien, że skoczy. A gdyby nie wyskoczył? Może byśmy mu to w końcu udowodnili. To byłaby piekielna praca. Warto było usiąść do ostrej gry. Pewnie, głowy wam nie żal, rozzłościł się major. Nie przewidywałem tego drugiego. Kto to właściwie był? Jakiś kumpel karany za chuligaństwo. Widocznie wiedział o wszystkim i zrozumiał, że jest źle. Dlatego uderzył. Poważnie, mogliby was wykończyć, gdyby nie walenie do drzwi. Na szczęście upadliście z fasonem. Sierżant usłyszał łomot, kopnął w drzwi i wtedy oni poszli przez okno. Piotrowski się przyznał? Przyznał. Rozmawiałem z nim w waszym zastępstwie. Chyba nie macie żalu. Trudno, rozłożył ręce Goraj. Rozumiem. Nie było czasu, żeby na was czekać. Więc to było tak. Pamiętacie, co mówiłem wtedy o przypadku? Więc to był jednak przypadek. W każdym razie to spotkanie. Więc po prostu zobaczył, jak Rękas wsiada do samochodu trochę po 18:00. Rękas jechał zapewne na dworzec PKS-u, żeby udać się na spotkanie z Ostrowskim. Piotrowski poprosił go, żeby go podwiózł w tamtą stronę. Jechał do znajomych na Puławską. Rękas się zgodził i po chwili opowiedział o tych dolarach, bo przecież z Piotrowskim znali się od dawna. Ten Rękas stanowczo za dużo miał zaufania do ludzi. I to do takich ludzi. I za dużo mówił. Musiało się to źle skończyć prędzej czy później. Więc kiedy Piotrowski zorientował się, o co chodzi, zaczął działać natychmiast. Miał przy sobie trochę cyjanku, który zamierzał dobrze sprzedać. Pomyślał jednak, że lepszej okazji nie znajdzie. W kieszeni miał torebkę z bezami, takie małe ciasteczka. Trzeba było tylko nasypać do nich cyjanku. Tego nie mógł zrobić w samochodzie. Poprosił Rękasa, żeby zatrzymał się niedaleko budki telefonicznej. Wybrał miejsce, gdzie parkowało wiele samochodów. Wysiadł i udając, że telefonuje, nasypał cyjanku do pierwszego ciastka.
Potem wrócił i poczęstował Rękasa. Tamten umarł natychmiast. Potem Piotrowski obszukał Rękasa i nie znalazł pieniędzy. Wtedy wyskoczył z wozu, bo nerwy mu jednak nie dopisały. Ale po 2 godzinach wrócił znowu, wywiózł Rękasa na wał miedzeszyński, zjechał nad Wisłę, przeszukał dokładnie samochód i znowu nie znalazł pieniędzy. Wtedy zabrał dokumenty, zmasakrował twarz zabitego kamieniem, wypchał mu kieszenie kamieniami, kilka wsunął mu za koszulę i wrzucił go do Wisły. Ciało zanurzyło się od razu. Potem odstawił samochód i poszedł pić. Na wszelki wypadek cyjanek, który mu został, rozpuścił w wodzie i wylał koło śmietnika. Pomyślcie, że gdyby nie jego przezorność, mógłby się nam wymknąć. Następnego dnia rano zatelefonował do żony Rękasa, zatelefonował z ciekawości, czy nie wiedzą. Potem pozmyślał całą historię z zagranicą. Zaraz, poderwał się Goraj, zaraz, mówiliście, że nie znalazł pieniędzy. Co się z nimi stało? Pieniądze już się znalazły, ale to nie on je zabrał. A kto? Wczoraj zgłosiła się do nas matka Rękasa, mówiąc, że znalazła schowane w piecu i zawinięte w płótno 350 tysięcy złotych. Podejrzewała, że to żona Rękasa zamieszana była w morderstwo, aby zrabować pieniądze. Żona Rękasa przyznała się, że pieniądze wzięła. Znalazła je w samochodzie, kiedy 4 lipca po telefonie Piotrowskiego pojechała z bratem do Warszawy, żeby odnaleźć samochód. Ona trafiła na skrytkę, której nie mógł znaleźć Piotrowski. Po prostu widziała kiedyś męża manipulującego pod przednim siedzeniem. Postanowiła pieniądze wziąć. Wtedy nie wiedziała jeszcze, że jej mąż nie żyje. Myślała, że wyjechał gdzieś z tamtą kobietą. Nie wiedziała zresztą, co się z nim dzieje. Potem nic nie mówiła, bo nie chciała być wmieszana w tę sprawę. Zresztą te pieniądze prawnie jej się należą. Jest do was telefon, obywatelu poruczniku. Zajrzał do pokoju nieduży blondynek o trochę chłopięcej twarzy. Dzwoni obywatelka Ilona, jednak z innego aparatu, na wewnętrzny majora. Już idę, podniósł się Goraj. Spojrzał niepewnie na majora. Ten machnął tylko ręką. Co się z tobą działo? Dałeś się zranić? Ładny detektyw. Dno kompletne. Jak się czujesz? No mów coś. Możemy wyjechać? Szybko wykrzykiwała w słuchawkę Ilona. Czy to zaproszenie, czy informacja? Oszalałeś? Oczywiście, że informacja. Mówię o sobie zawsze w liczbie mnogiej, jak każda poważna osoba. Ale może jednak wzięłabyś mnie ze sobą? Po drugiej stronie zapanowała cisza. Jeszcze nie wiem, zastanowię się. Aha, odbierz bilety w Orbisie. Zarezerwowałam 2 miejscówki na nazwisko James Bond do Jastrzębiej Góry na jutro. Koniec.